Witamy wszystkich.
Cześć.
Jakiś czas temu nakręciłem film o foteliku motocyklowym, akurat używanym przez nas na skuterze. I na samym końcu obiecałem, że zrobię taki krótki test takich szelek motocyklowych, pajączka, nie wiem jak to można inaczej nazwać, Spidermana.
Spidermana.
I właśnie jeden z widzów przypomniał mi, że obiecałem taki film, więc dzisiaj ten film nakręcimy. Powiem od razu o parametrach, czyli do jakiego wzrostu ten, te szelki mogą być stosowane. Dzisiaj ubraliśmy Mateusza w taką kurtkę motocyklową. Mateusz ma metr trzydzieści pięć i około trzydzieści trzy kilo wagi i powiem szczerze, że to jest tak powiedzmy prawie już na maksa mm, rozszerzone wszystkie paski i pasuje praktycznie na styk, może jeszcze z dwa trzy centymetry i z dwa trzy kilogramy więcej, wtedy to już będzie taki naprawdę maks i już większe dziecko będzie miało po prostu w tym ciasno. Teraz przymierzymy, później pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, czyli na skuterze.
Brum, brum.
Tak zakładamy właśnie ten, te szelki, spinamy i zostaje nam tutaj ze spodu pas, o, którym spinam się ja, czyli siedząc na motocyklu czy na skuterze, po prostu spinam się i w ten sposób wygląda to zabezpieczenie. Chodzi o to, żeby ustawić ten pas w ten sposób, żeby mm, móc oddychać, oczywiście nie spinać się za mocno, ale też niezbyt lekko, no bo wtedy to nie będzie e, za bardzo, powiedzmy, pomagać czy działać i zabezpieczać pasażera.
Działać.
Także teraz weźmiemy, wejdziemy na skuter, pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. Teraz zobaczycie, jak szybko to się instaluje. Tak, druga ręka. Szelki zapięte. Teraz wsiadam ja, podpinam się i możemy ruszać. Gotowe. Odpalamy i jedziemy.
Jak widać, pas nie krępuje zbytnio ruchów, ale trzyma i mnie, i Mateusza, powiedzmy, w jednej części. Teraz przyspieszę troszkę gwałtowniej, żeby zobaczyć, że te szelki trzymią pasażera. Jeszcze jedno przyspieszenie. Mati, teraz puść ręce, daj sobie na nóżki. Ok, uwaga. I jeszcze jedno przyspieszenie będzie. Uwaga. Jak widać, tutaj przyspieszeń nie ma jakichś atomowych, ale mimo wszystko da, dodaje to pewności temu, który siedzi za mną. Myślę, że nawet przy mocniejszych motocyklach również sprawi się dobrze i będzie właśnie zabezpieczać pasażera. Właśnie zobaczyliście, jak to wygląda w praktyce i jak zabezpiecza małego pasażera przed ześlizgnięciem się z fotela albo zsunięciem się w bok na przykład. I moim zdaniem wydatek niewielki, więc warto coś takiego kupić, bo no, bezpieczeństwo ponad wszystko. Jeżeli komuś pomogliśmy, to prosimy o kciuk w górę, a nie zaszkodzi również zasubskrybować kanał. Dzisiaj dziękujemy i zapraszamy do oglądania kolejnych filmów. <laughs> Dobrze. Zabezpiecza dziecko czy pasażera przed... <laughs>
To nie moja wina.
Ja wiem. Na zdrowie.
Dziękuję.